Hejka kochani, a dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy, który zrobiłam 2 dni temu. Wiem, że już kilka rzeczy jest otwartych, ale i tak Wam je pokażę, bo po prostu i tak już nie mam co nagrywać, po prostu nie mam pomysłu i zazwyczaj też nie mam czasu, no wyjaśniałam tą sprawę dlaczego. Więc teraz Wam pokażę ten haul, więc zaczynamy. Aha, i chciałam jeszcze powiedzieć, że najlepsze rzeczy będą na końcu i są to dwie najlepsze rzeczy. Tak jest moim zdaniem z tego całego zamówienia. Okej, więc w takim razie pierwsza rzecz to jest taka półmokra karma z Alpha Spirit. A, zapomniałam powiedzieć, że to zamówienie jest właśnie głównie z Alpha Spirit. I są tu różne smaki, na przykład jest kurczak, kaczka, ryba i tak dalej. I wygląda ona tak. Ona jest taka właśnie półmokra. Takie malutkie granulki. I mogę Wam nagrać, jak daję mu obiad. Jak już Wam pokażę ten haul. No i lecimy dalej. Więc tak, dalej mamy takie przysmaczki, też z Alpha Spirit, o smaku kaczki. I to też są takie małe granulki. Ok. I mamy jeszcze o takie przysmaki. One też są również z kaczki. I one są takie same praktycznie jak te poprzednie. Więc mamy też takie. I teraz będą z Wolfa i Carnilove. Mamy na przykład tutaj taki paseczek w takim mini woreczku z Wolfa, paski z łososia z marchewką. Kosztowały one 9,50. Taki pasek. I mamy takie kosteczki, dwie, były trzy, ale już jedną zużyliśmy wczoraj do obiadku. Z Carnilove, jagnięcina z żurawiną i również kosztowały 9,50. I teraz będą jeszcze ostatnie przysmaczki. I to są ostatnie przysmaczki z Wolfa. Mamy też takie żółte i one chyba są o smaku kurczaka. Więc kupiłam też, w sumie zamówiłam takie.
I to były ostatnie przysmaczki, więc teraz pokażę Wam karmy. Zamówiłam jeszcze takie dwie karmy z Doliny Noteci o smaku kurczaka i jagnięcinę. Tutaj są takie składy, czyli ryż brązowy, bazylia, marchewka, olej lniany. I tutaj mamy w sumie to samo. I one kosztowały 3,90 i ta również 3,90. Więc mam takie dwie karmy. I teraz pokażę Wam te dwie najlepsze rzeczy z całego zamówienia. No więc, uwaga, uwaga, tyrytym. Kupiłam mu likimatę. To jest rozmiar S i my mamy taki miętowy kolor, bo taki mi się najbardziej podobał. O, to jest jakieś brudne już. I tutaj właśnie, jak widzicie, ma tu takie jakby, że to się przykleja na podłogę i żeby pies mógł sobie na spokojnie zjeść, to właśnie to się przykleje, żeby to się nigdzie nie rozsuwało po pokoju. Więc jest to bardzo fajne rozwiązanie. I słuchajcie, gdyby nie to, że on bardzo szybko je tą mokrą karmę, po prostu bardzo się cieszy i ją szybko je, to po prostu mogłoby zaszkodzić jemu organizm, dlatego że on bardzo szybko to je i no zazwyczaj mi później wymiotował. Więc gdyby nie to, że on wymiotował, to bym na pewno nie kupiła tej likimaty, ale jest to bardzo fajne rozwiązanie i polecam taką likimatę, jeśli wasze psy również tak reagują na te jedzenie, które im dajecie, bo jest to naprawdę mega fajne rozwiązanie, bo ona spowalnia jedzenie. Tutaj się smaruje jakąś mokrą karmę, tutaj jakby w te linie tutaj takie. Więc jest to mega fajne rozwiązanie. I więc jeśli wasze psy też tak reagują, tak jak mój, to polecam takie maty. I lecimy z drugą i już chyba ostatnią rzeczą. Więc mamy, uwaga, taką rozkładaną miskę. My ostatnio zaczęliśmy dużo podróżować. W sensie takim, że no gdzieś do jakiegoś parku, lasu czy coś. I jest naprawdę mega gorąco. To po prostu jakby kupiłam mu tą miskę taką również na Allegro. To całe zamówienie jest z Allegro.
I ona jest fajna, ponieważ po pierwsze jest rozkładana i nie zajmuje dużo miejsca, a po drugie tutaj ma taki wieszak i można sobie ją gdzieś przyczepić. Nie trzeba brać jakiejś torby czy coś, tylko można ją sobie przyczepić na przykład do jakiegoś wieszaka czy coś. Więc jest to bardzo fajne rozwiązanie. Ją się tak po prostu rozkłada i można nalać dla psa wody. Więc jak dla mnie mega duży plus na tą miskę, bo jest to naprawdę fajne rozwiązanie. Jeśli też zaczęliście tak podróżować z psami, to polecam, bo jest mega fajna. Więc tak, to już był chyba wszystkie rzeczy to były już. Więc chyba teraz jeszcze nie będę się z wami żegnać. Więc chyba nagram wam obiadek, bo właśnie muszę go nakarmić. I chyba otworzę sobie właśnie którąś karmę z Doliny Noteci. I chyba wybiorę tą z jagnięciną, więc otworzę sobie tą karmę i nagram wam jego cały obiadek. Dobra, więc przyniosłam sobie jego miskę i łyżkę do mieszania. I teraz będę otwierać tą karmę. Piesek już sobie czeka, a ja już będę dawać do miski karmę. Już dałam karmę i teraz będę to tak rozgniatać. Dobra, ja już to mniej więcej rozgniotłam i będę dodawać taki przysmak z Wolfa, jakieś może dwa i z tego dwa przysmaki. No i na sam koniec mieszamy. Ja ogólnie jestem teraz na podwórku, jak moglibyście zauważyć już. I słuchajcie, no sami widzieliście, jak on reaguje na tą karmę. No nie jest to dla niego zbyt dobre. Ale dzisiaj pewnie zastanawiacie się, dlaczego ja mu daję takie coś, skoro on przecież tak szybko na to reaguje. Chodzi o miskę. O miskę. Czemu ja mu daję to w misce dalej, skoro już mam tą likimatę czy coś. Ale po prostu dałem mu raz, ja mu daję ogólnie raz dziennie w misce, bo ja mu daję 3 razy jedzonko w ciągu jednego dnia. Dlatego po prostu dałam mu teraz obiadek w misce, a już kolacja będzie na likimacie. No chyba raz dziennie może sobie zjeść tak na spokojnie z miski, a nie tam musi się męczyć jakieś może 10 minut. Ale słuchajcie, no ta likimata naprawdę pomaga.
I on to tak szybko zjadł w tej misce, no sami widzieliście, że nawet nie zdążyłam tego nagrać od początku. No więc... No, sami wiecie, o co mi chodziło z tą likimatą. Mam nadzieję, że teraz mnie zrozumieliście. Ja wam dopiero zaczęłam nagrywać, a on już kończył. No więc jak widzicie, no dlatego kupiłam tą likimatę, bo gdyby tak nie robił, to bym po prostu na pewno tego nie kupywała, tej likimaty. Więc no, my zaraz pójdziemy na spacerek, więc może zabiorę was tam. I coś tam wam ponagrywam, ale nie będę tu nic obiecywać, bo może po prostu pójdziemy sobie gdzieś dalej, bo teraz akurat nie jest tak gorąco. Ja, jak mogliście zauważyć, już jestem w sukience, bo było naprawdę gorąco. A słuchajcie, dzisiaj w ogóle jest zaćmienie księżyca chyba, czy tam słońca, nie wiem jak to się mówi, ale nieważne. W każdym razie mam taką folię i właśnie dlatego byłam tutaj na podwórku, żeby to właśnie zobaczyć. Uuu, tu ja. <laughs> Ale słuchajcie, teraz jest cień ogólnie. Będę musiała wyjść, kiedy będzie słońce, bo w cieniu to w ogóle nic nie widać. Dostałam w szkole właśnie taką folię i byliśmy właśnie w szkole pod szkołą obejrzeć to zaćmienie. Ale okazało się, że zamiast zaćmienia zobaczyliśmy zachmurzenie. Więc tak, chmury zasłoniły słońce i nic nie było widać. Więc no super po prostu. Jeszcze folia mi zleciała. No więc my zaraz wybieramy się na spacer, bo musimy iść na dwójkę. <laughs> No, bo teraz miał obiadek, pewnie się najadł i po prostu musimy wyjść na tą dwójkę. I myślę, że was zabiorę, bo idziemy dzisiaj na pola. Póki nie jest tak gorąco, więc pójdziemy sobie na pola za chwilkę i pójdziecie tam razem ze mną i będziemy już się widzieć, jak już będziemy szli w stronę pól. <laughs> Jak to dziwnie brzmi, pól. No dobra, nieważne, widzimy się za chwilkę. Zaszłam na chwilę do domu, bo muszę to posprzątać, więc zrobię to szybko. Uwaga. Tu jest syf i zaraz zobaczycie. No więc ja już to posprzątałam i lecimy na spacer. My już jesteśmy na naszym spacerku i powiem wam, że zrobiło się nawet dosyć chłodno. Może są trochę szumy w tle, ale jest mocny wiatr. Teraz się tak zrobił, akurat gdy my wyszliśmy na spacer. Przepraszam, jeśli słychać takie szumy przez wiatr, ale no, to nie zależy ode mnie. Więc no.
Tak czy siak musieliśmy się wybrać na ten spacer. Nawet gdyby padało, to byśmy też poszli, ale chyba już bym wtedy tego po prostu nie nagrała. Dobra, chyba włączam nagrywanie, bo chyba będzie... Aha, myślałam, że będzie robił dwójkę. No. Chodź, chodź, chodź. My już jesteśmy na polach. Prawie. Już idziemy na naszą ulubioną ścieżkę. Tylko nie wiem, czy idziemy tędy, czy tędy. Dobra, idziemy tędy. Bobby wybrał tędy, to idziemy tędy. Dzisiaj. No więc na razie nie będę się odzywała, tylko po prostu wam nagram. Ale dzisiaj fajna pogoda. Tylko minus, że jest ten wiatr, ale to już tam przeżyjemy. Ważne, że chociaż nie pada. Nie, misiu? Ogólnie musieliśmy zawrócić, bo był tam jakiś pies. I trochę się przestraszyliśmy, bo nie był taki mały. Więc idziemy chyba dzisiaj w drugą stronę. Albo pójdziemy na przykład, nie wiem, do Glitajn może. Bo gdzieś musimy się wybrać, póki nie pada. Bo dzisiaj zapowiadali deszcz. Więc no, zapowiadali zaćmienie, deszcz. Ciekawe co jeszcze. No, więc idziemy tą drogą. Musieliśmy stamtąd zawrócić. No więc dzisiaj idziemy tą, trudno. Ogólnie nie lubimy tej dróżki, ponieważ jest nierówna. Są tu różne badyle. Pogryzione jakieś patyki tu leżą. No więc idziemy sobie tędy dzisiaj. Jakieś kałuże też są czasami, błoto się mega robi. No więc rzadko tędy chodzimy. A pewnie słyszycie kolejne odgłosy. Ja mam klucze. Tak, musiałam dom zamknąć i teraz mi tu szeleszczą.
A, no właśnie, zapomniałam wam powiedzieć. Ostatnio byliśmy w sklepie Kopciuszek. Nie wiem, czy znacie, ale polecam ten sklep, ponieważ są to fajne rzeczy. Dla ogólnie zwierzaków, dla kotów, psów, chomików, królików. Podobnie jak zoologiczny, ale moim zdaniem trochę lepszy. Polecam ten sklep, bo kupiliśmy tam obrożę. Pewnie zauważyliście, taką czarną. W domu, jak już wrócimy ze spacerku, to wam ją dokładniej pokażę. Bardzo fajną obrożę. Byliśmy też w zoologicznym, ale nie było rozmiaru na Bowiego. Więc pojechaliśmy właśnie do tego Kopciuszka. I słuchajcie, znaleźliśmy właśnie tą czarną obrożę. I polecam ten właśnie sklep, bo jest mega fajny. Ja ogólnie, jeśli tam po coś mam iść, to po coś ogólnie dla psa, to właśnie najpierw zawsze zachodzę do tego sklepu właśnie Kopciuszek, bo tam jest dużo fajnych rzeczy i akurat takich, których potrzebuję. Więc fajnie. Fajny jest ten sklep. I naprawdę mega go polecam. O, czekajcie, bo ktoś dzwoni. My już wychodzimy z tego pola i idziemy na tą dróżkę. O, czy może tędy? Kurczę, wszędzie mamy jakieś drogi. I zawsze nie wiem, którą wybrać. Dzisiaj może wybierzemy tą. Choć, o, nawet pieseł wybrał tą. To pójdziemy tutaj. O. Słuchajcie, ja już się odezwę do was, gdy już będziemy w domku, ponieważ jest straszny wiatr. I no nie dam rady tak nagrywać. Więc odezwę się, jak już będziemy w domu. Sorki, ale ktoś ciągle do mnie dzwoni. A ja miałam powiedzieć, że się tak ciepło zrobiło. Jest trochę wiatr, ale to dobrze, bo aż było za gorąco. Ja się cała spociłam. Piesek też, bo aż sapie. Zobaczcie. Kurde, teraz nie widać. Ale on tak sapał. My już wracamy do swojego domku. Tak ciepło się zrobiło, że chyba aż za ciepło. Wiem, ciągle narzekam, ale chyba dlatego się tak ciepło zrobiło, bo właśnie miało padać. Ale trudno.
Wolę, gdy jest nawet za gorąco, niż by padał deszcz. Kota zobaczył, no. Chodź tu. Podrapi cię i będzie. I będzie mega źle. <laughs> My już jesteśmy pod naszym domem. Chodź, wchodzimy. Uff, ale się spociłam. O. Okej, już my jesteśmy. Muszę mu nalać świeżej wody. Dobra. My będziemy teraz sobie odpoczywać po spacerku. I już chyba będziemy się z wami żegnać. Wiem, że miałam wam pokazać tą jego obróżkę nową, ale chyba już nie dam rady do was mówić. <laughs> Dzisiaj już się nagadałam. Więc chyba już będziemy się widzieć w kolejnym filmiku. I chciałam wam jeszcze ostatnią rzecz powiedzieć, bo pewnie się zdziwiliście. Chodzi o to, że jakby teraz będę częściej nagrywała i pewnie się zdziwicie jak, skoro mówiłam, że nie będzie teraz długo filmów, bo będzie właśnie ta przeprowadzka. Jak my podróżowaliśmy, przecież skoro my musieliśmy te meble przenosić przez cały miesiąc. My teraz przez ten miesiąc to wszystko przenosiliśmy do naszego drugiego mieszkania. I teraz robimy sobie przerwę na jakieś 2 tygodnie, więc myślę, że jakieś może jeszcze 2 filmiki Wam nagram. I już chyba w następnym filmiku Wam pokażę tą obróżkę, bo już teraz nie mam siły, uwierzcie mi, że nie mam. Więc my się widzimy w kolejnym filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapeczki w górę i subskrybujcie. Pa!